Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa, bieżąca analiza techniczna, czyli nasze codzienne spotkanie z wykresami. Zaczynamy od walut. Jako pierwszy będzie para euro do dolara australijskiego. Tworzy się ciekawy schemat. W ramach ostatniej wyprzedaży wspólnej waluty europejskiej mamy wyhamowanie, o czym informuje wskaźnik Bollingera. To są te przerywane linie. On z fazy spadkowej wszedł w fazę ruchu bocznego. Dodatkowo oznaczyłem dołki, które potwierdzają, że mamy małą konsolidację i co ciekawe, ona może być właśnie potencjalną formacją głowy z ramionami. Żeby ona nabrała jakiegoś większego sensu, to oczywiście cena musi przełamać tak zwaną linię szyi. Ta znajduje się w okolicach 1,17, 1,7640, dopiero wówczas będzie można odważniej spojrzeć na północ. Dopóki to nie nastąpi, no to trzeba się liczyć z tym, że to jest obszar potencjalnego oporu, więc notowania mogą pozostać we wspomnianym już ruchu bocznym. Przechodzimy do naszych codziennych par, czyli euro-USD, które w ostatnim czasie, mam tu na myśli oczywiście euro, trochę straciło na wartości. Jeżeli chodzi o aktualne dzisiejszą sesję, no to tworzy nam się potencjalnie duży dolny cień w okolicach 1,1270. Ja to może przybliżę. Czyli pomimo naruszenia tej fioletowej strefy pojawia się chęć na to, żeby skierować wzrok na północ. Jeżeli ten kształt ustabilizuje się do końca dnia, no to ja odważnie będę spoglądał w stronę 1,15, czyli żółtej górnej strefy. Literki RGR mogę już usunąć, bo one nie mają w tej chwili takiego znaczenia, bo zasięg częściowo się zrealizował, a dodatkowo notowania wyszły powyżej tak zwanej linii szyi, więc ona już tu nie ma większego znaczenia. Funt brytyjski. Mamy potencjalnie klasykę gatunku, czyli dawny szczyt zamienia się we wsparcie, albo inaczej, dołek powstaje w miejscu dawnego szczytu. To jest klasyka gatunku, jeżeli chodzi o zdrowy trend wzrostowy, więc jeżeli nic się szczególnego nie wydarzy w najbliższych godzinach i ta formacja świecowa, czy ten duży dolny cień także i tutaj się pojawi, no to trzeba mieć świadomość tego, że o nowym szczycie będziemy mogli powiedzieć już odważniej. Seria wyższych szczytów, wyższych dołków nie pozwala mi wyciągnąć innego wniosku niż właśnie skierować wzrok w stronę umocnienia funta szterlinga. Dolar australijski. Mamy cofnięcie z ostatnich dwóch dni w okolicy 0,6380. To jest jedno z potencjalnych wsparć, a tak naprawdę to była potężna trampolina do wyciągania ruchów na północ. One nie były może duże, ale upór popytu w tym miejscu ewidentnie jest widoczny. Każde dotknięcie tego obszaru wyciągało cenę dolara australijskiego na wyższe poziomy, nawet powyżej 0,65, więc spodziewam się, że po przełamaniu niebieskiej strefy, ja ją przedłużę sobie w prawo, będziemy mogli spojrzeć odważniej na północ. Nowozelandzki dolar do amerykańskiego. No tutaj tak łatwo nie ma, bo opór, który znajduje się na równej liczbie 0,60, oczywiście cały czas o sobie daje znać. Można tam sięgnąć w lewą stronę wykresu po to, żeby przypomnieć sobie, że jest to miejsce historycznie równie istotne. No ale też pamiętajmy, że cena nie chce spaść poniżej ostatnich dołków, czyli 0,5840. A tak długo jak to funkcjonuje ten schemat, a wcześniej mieliśmy silną aprecjację NZD, no to zakładamy, że cofnięcie do żółtej strefy jest korektą. Po korekcie powinien być impuls, więc nowe szczyty także i tutaj bym się spodziewał. Zmienię perspektywę na spadkową dopiero kiedy 0,5840 zostanie przełamany. Spójrzmy sobie na wybrane PLN-y. Zacznijmy od dolara. Notowania utrzymują się poniżej linii trendu spadkowego. To jest ta zaznaczona na niebiesko, tutaj jest ich sporo, ale ogólnie ta tendencja jest potwierdzona też wskaźnikiem średniej kroczącej o interwale 50 okresów. To jest ta fioletowa linia, która fluktuuje wokół ceny. No i tak długo jak cena jest poniżej, no to są argumenty wskazujące, że dolar może być dalej wyprzedawany. W przypadku do euro, to już ostatnio sporo na ten temat mówiłem, 4,30, 4,25 to są te najważniejsze poziomy, z czego na pewno zielona strefa, czyli 4,25 w tej chwili gra pierwsza skrzypca. Od dołu testowana, cienie, i to jest ich dość dużo, na kolejnych dziennych świecach jasno informują, że każda próba wejścia chociażby w ten obszar zielony jest motywem, przyczynia się do tego, żeby zepchnąć cenę niżej. Na razie są to minimalne ruchy poniżej 4,25, ale mimo wszystko no nie ma co mówić o jakichś większych wzrostach, dopóki to 4,25 nie zostanie przełamane. Ropa. Tutaj pójdzie nam szybko i łatwo, ponieważ tak naprawdę nic się nie zmieniło na przestrzeni ostatnich dni, a powoli liczymy to już w tygodniach, czyli mamy cały czas mały ruch boczny poniżej 64,50 w przypadku ropy wti. To jest potencjalnie koniec korekty, rozciągający nam się niestety, ale cały czas mocno w czasie, więc ja spodziewam się, że nowy dołek oczywiście ma tutaj pierwszeństwo, jeżeli chodzi o budowanie scenariuszy związanych z tym instrumentem. Jeżeli chodzi o ropę Brent, sytuacja podobna, ale tam mamy poziom 65,50 jako potencjalny opór. Ja sobie cały czas przesuwam to w prawo, ponieważ notowania nie chcą za bardzo zmienić swojej perspektywy zmienności, a tym samym też przełamać dołka 58. No ale jakby póki cena jest poniżej żółtej strefy, no to ten kierunek wydaje mi się tutaj pierwszoplanowym scenariuszem, jeżeli chodzi o ten surowiec. Złoto. Ostatnio dyskutowaliśmy o 3350 jako potencjalnym oporze w skalach godzinowych i widać, że przekłada się to już na sekwencję niższych szczytów i niższych dołków. Do tego mamy też naruszony ostatni lokalny dołek 280, więc ja będę zerkał w stronę pomarańczowego i pomarańczowej czerwonej strefy, czyli między innymi 3200, a potem 3160 jako kontynuacji tego układu związanego z mini trendem spadkowym. Ja przypomnę, że na wyższym interwale mamy sekwencję ładnego zigzaga, czyli korekty prostej na linii zakończonej na linii poprowadzonej po dołkach, więc na razie rozciąga nam się w czasie ten potencjalny impuls wzrostowy, no ale z jakiejś przyczyny nastąpiło to lokalne przełamanie tych dołków, które powstawały w ostatnich właśnie kilku dniach, więc zobaczymy. Dopiero po przełamaniu tej lokalnej niebieskiej strefy ja myślę, że odważnie będzie można spojrzeć w stronę nowych ekstremów, jeżeli chodzi o ten metal. Dzisiaj trochę mniej typowo, jeżeli chodzi o indeksy. Zacznę od giełdy hiszpańskiej, a właściwie kontraktów na indeks hiszpański. Tu, jeżeli Państwo zwrócicie uwagę na serię białych szczytów, one są dłuższe w porównaniu na przykład do tego, co jest na DAX-ie, czyli dalej notowania odskoczyły od przełamanego ekstremum ostatniego 13 450. W ostatnich dniach mamy małe wyhamowanie, w dużej mierze jest ono związane z piątkową zapowiedzią potencjalnych ceł, która później została wycofana przez pana Trumpa. Więc pytanie, które się tu rodzi, czy to jest potencjalna chorągiewka, czyli jest to element związany z układem korekcyjnym, bo w klasyce gatunku niektóre trójkąty mogą mieć trochę inną nazwę. W tym przypadku właśnie sięgam po chorągiewkę. W silnym trendzie wzrostowym krótki odpoczynek mający taki kształt powinien zapowiadać wyjście powyżej górnej ukośnej linii. Jeżeli to nastąpi, tak, no to będziemy mówili o nowych historycznych szczytach. Tak czy tak, trend wzrostowy z nami pozostaje. Ja gdzieś tam z tyłu głowy sobie zostawię potencjalnie to pomarańczową strefę 13 450 jako miejsce, które może być testowane, ale wynikałoby to już z trochę wyższych interwałów, czyli rzeczywiście podaż musiałaby tutaj się mocno spiąć i nawet jeżeli się tutaj cofnie, ale powstałby tu dołek, to też utrzymamy wariant trendu wzrostowego, ale z wyższego interwału, czyli mówimy o wtedy już tygodniówce. Sięgam po DAX-a, który robi nam nowe szczyty, właściwie każdy kolejny dzień, pomimo że wczoraj był koloru czarnego, dzisiaj też się tak szykuje, ale ekstremum cenowe nowe się pojawiło, czyli cena high jest wyżej niż wczoraj, ta wczorajsza jest wyżej niż przedwczoraj i tak dalej, i tak dalej. Więc byki rzeczywiście próbują swoich sił, aczkolwiek nie idzie im to łatwo, o czym sugerują korpusy na wykresie dziennym. Zdania co do trendu nie zmieniam, czyli oczywiście pozostaje wzrostowy 22, 23 500. To jest najbliższe wsparcie. Pomarańczowa strefa i ona ze mną zostanie przynajmniej tak długo, jak nie zostanie przełamana, bo to jest miejsce początku ostatniej sekwencji wzrostów, czyli ostatniego impulsu lokalnego z luką wzrostową. Tutaj też warto podkreślić weekendową. I bez jego przełamania no trudno mówić o załamaniu klasycznej definicji trendu wzrostowego.
Stany Zjednoczone. Nasdaq ciągnie w kierunku nowych ekstremów, czyli próbuje podążać ścieżką DAX-a. Mieliśmy cofnięcie do <clears throat> poziomów 21 tysięcy punktów. To dobrze się wpisuje w dołki, które pojawiały się pod koniec ubiegłego roku i na początku tego. To była zapowiedź wtedy ruchu w kierunku 22 157. Tak samo i teraz bym to interpretował, uwzględniając, że mamy trend wzrostowy na tym instrumencie, czyli niedźwiedzie na razie są gdzieś tutaj z boku. US30, tutaj tak łatwo nie ma, bo z jednej strony mieliśmy mocne naruszenie 41 700, ale potem wyjście powyżej, ale nowego szczytu jeszcze nie mamy. No, ja próbowałem tutaj narysować jakąś figurę z klasyki gatunku trójkąt rozszerzający się, no ale widać ewidentnie, że on trochę jest koślawy, więc raczej pozostanę wierny linią poziomym, czy też strefą poziomym, czyli w tym przypadku mówimy o pomarańczowej i zielonej. To one narzucają nam perspektywę, a ta pozostaje wzrostowa tak długo, jak cena jest powyżej zielonego wsparcia, czyli 41 700, ale przydałoby się zrobić nowy szczyt. Na razie nie będę tu jeszcze wspominał o potencjalnej formacji głowy z ramionami, bo zakładam, że jesteśmy za wcześnie, żeby móc interpretować to wyhamowanie w okolicach szczytu, który pojawił się 12 maja i powiązać to z aktualną sytuacją na tym wykresie. Po sesji amerykańskiej będę trochę mądrzejszy i będziemy mogli to trochę inaczej zinterpretować, szczególnie, że to jest wewnątrz tej struktury poziomych stref, o których wspomniałem. S&P 500, tu mamy też mocne naruszenie 5, naruszenie strefy wsparciowej, o tak należałoby powiedzieć, a jej wartość to 5860, czy tam 5850, ale notowania zrobiły nam nowy szczyt, więc tak naprawdę powoli możemy sobie wymazać znaczenie tego nowego dołka, ponieważ mamy impuls wzrostowy, tak, czyli powstał nowy szczyt, a ten otwiera nam perspektywę ruchu w stronę 6160, co nie oznacza, że na przykład po raz kolejny nie będzie weryfikowana pomarańczowa strefa, czyli 5850. To też możemy dopuścić, jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, no to oczywiście można próbować wtedy zakładać, że trend wzrostowy będzie kontynuowany. Ja go spróbuję opisać, jego kąt nachylenia jest dość agresywny, więc tak naprawdę wystarczy jedna mała fala spadkowa, żeby próbować naruszyć tą ukośną linię skierowaną do góry. Jeżeli chodzi o polski parkiet, do którego chwilę nie zaglądaliśmy, to tam oczywiście była bardzo ważna informacja i sytuacja związana z poziomem 2600 i testowaniem go po raz kolejny. Pierwsze testowanie, przypomnę, się nie udało, bo to było początek kwietnia i to duże cofnięcie. Potem mamy wyjście powyżej i ostatnie dwa dołki, zwracam uwagę, są powyżej 2600. A 2600, jeżeli ktoś nie pamiętał, to są na kontraktach na wig20, to jest długoterminowy opór, który po przełamaniu, ja usunę może tego Bollingera, bo on tutaj W tej chwili raczej mi przeszkadza niż pomaga. Po przełamaniu tej strefy ona może zostać zamieniona we wsparcie i to się zadziało. To są te dwa testy, które pokazywałem, a to otwiera drogę do nowych ekstremów. 2910 to jest najbliższy opór, tam prawie, prawie udało się go dotknąć. Po jego przełamaniu, no ja będę powoli sięgał na wykresach miesięcznych już po to, co było przed rokiem 2008. No ale tu jeszcze mamy sporo pracy, przynajmniej jeżeli chodzi o stronę byczą. To tyle, co przygotowałem na dzisiaj. Ja serdecznie dziękuję i zapraszam Państwa oczywiście na nasze kolejne spotkanie.